Witajcie, odkrywcy! Dzisiaj czeka nas ekscytująca misja na Vancor. Spróbujemy przyjrzeć się z bliska istotom znanym ze swej siły i okrucieństwa, a także świetnego słuchu. Będziemy szukać gniazda gandarków. Wow! Przyłapaliśmy gandarka w porze karmienia. Niemądrze byłoby rozpraszać gandarka w trakcie jedzenia. Będziemy musieli zachować bezwzględną ciszę. O nie! Uwaga! Teraz jesteśmy dość daleko. Jeśli gandark nie odpocznie, wiem, trudno uwierzyć, staje się jeszcze bardziej agresywny. Więc tym razem będzie jeszcze ważniejsze zachowanie ciszy i... A, w nogi! Musimy dostać się na statek. Popatrz tam, droga ucieczki. O, albo nie. Niech to spięcie. Jego słuch jest bardzo czuły. Może nawet za bardzo. Witajcie, odkrywcy! Dzisiaj czeka nas ekscytująca misja na Vancor. Spróbujemy przyjrzeć się z bliska istotom znanym ze swej siły i okrucieństwa, a także świetnego słuchu. Cóż, odkrywcy, dzisiaj ja i Cam dowiedzieliśmy się, że pewne stworzenia, jak gandarki, lepiej jest obserwować z daleka, a najlepiej z bardzo daleka.